Witam Ciebie bardzo serdecznie. Podróż w głębie świadomości wszystkiego, czym jesteś, trwa nadal. Cieszę się, że ponownie spotykamy się w tej wspólnej podróży. Więc rozluźnij się i wybierz wygodną pozycję dla swojego ciała. Jesteś teraz w miejscu, gdzie Twój duch i Ty stanowicie jedność, a 7 pieczęci będziesz delikatnie i z miłością odnajdywać w sobie po to, aby prawda o Tobie została Ci zwrócona. 7 pieczęci, jedna po drugiej, będą ulegać łagodnemu otwarciu, ujawniając przed Tobą kolejne tajemnice Twojej świadomości, tego, kim jesteś, miłości Twojego ducha oraz rozpoznania Twego doświadczenia życia i wszystkiego, czym możesz się stać. Po ujawnieniu iluzji separacji oraz opuszczenia domu, z którego tu przybyłeś, i kochających, delikatnych ramion ducha, teraz czas na drugą pieczęć. Pieczęć Twojej świadomości jako Twojej unikalnej istoty obdarzonej duszą. Kiedy znalazłeś się poza domem, tym pierwotnym domem, z którego tu przybyłeś, w chwili pełnej ciszy i samotności zadałeś pierwsze pytanie. Pytanie, które popchnęło Ciebie ku tysiącom wcieleń i ku niezliczonej liczbie doświadczeń na ziemi i może też poza nią. Zapytałeś siebie wówczas, kim jestem? Kim jestem, jeśli nie przebywam w domu razem z duchem? Kim jestem, jeśli posiadam tę rzecz zwaną duszą? Kim jestem i co mam robić? I to właśnie, mój drogi przyjacielu, stworzyło unikalną i niepowtarzalną tożsamość siebie, twojej wyjątkowej świadomości oraz możliwości głębokiego poznania siebie. Tak, poznania siebie.
Weź głęboki oddech. Oddychaj tak, jakby oddech pochodził prosto z serca. Oddychaj sercem. Weź wdech, zaczerpnij powietrza od środka ziemi i napełnij nim swoje serce. Wstrzymaj powietrze na chwilę i wydech. I jeszcze raz. Tym razem pobierz powietrze ze słońca i całej przestrzeni ponad tobą. Weź wdech, wypełnij energią kosmosu swoje ciało. Na chwilę wstrzymaj powietrze i wydech. Wiedz, że oddychając poprzez serce, napełniasz całe swoje ciało życiodajną energią zwaną też praną. Serce to brama, która otwiera i harmonizuje przepływ nieba i ziemi w tobie. Pamiętasz? Jako i w niebie, tak i na ziemi. A ty jesteś punktem środkowym. Jesteś emanacją źródła w ciele człowieka, które łączy w całość to, co widzialne i niewidzialne. Oddychaj sercem i poczuj drugą pieczęć. To pieczęć świadomości. Świadomość i twa niepowtarzalna dusza to piękny dar od ducha. Został stworzony wraz z duchem tylko dla ciebie, abyś mógł poznawać siebie i tworzyć razem z nim. Poznanie siebie, swojej świadomości to najcenniejszy dar ze wszystkich. I tak rozpoczęła się Twoja podróż. I moja, i wielu innych dusz. To było eony lat temu. I tak w miarę upływu tysięcy wcieleń i doświadczeń każdego rodzaju, tożsamość siebie, świadomości Twego pochodzenia stawała się coraz bardziej zniekształcona, coraz bardziej wypaczona i przekłamana. Wiara w siebie zaczęła stopniowo wypełniać się zwątpieniem, gniewem, a czasem nienawiścią i żalem.
W głębi tej pieczęci tkwi uczucie, że ze świadomością z natury jest coś nie tak i że powinna powrócić do jedności, ale jednocześnie to odczucie, jakby świadomość nie miała prawa być sobą. Ten system przekonań był wzmacniany przez bardzo wielu ludzi, przez systemy religijne, prawne, społeczne. Był wzmacniany przez nauczycieli, przywódców duchowych, a nawet własną rodzinę. Dlatego zacząłeś wątpić w siebie i zarzucać na siebie cień niedowierzania, rozpaczy, czasem beznadziei, a czasem nawet desperacji. Były chwile, że chciałeś nawet unicestwić własną świadomość, wyrzec się jej i ją potępić. Były momenty, w których chciałeś uciec od samego siebie i powrócić do domu, do ducha oraz jedności, której malutka iskra wciąż tliła się w tobie. Jako przypomnienie, kim jesteś i skąd tu przybyłeś. Jednak chcę, abyś przypomniał sobie, że świadomość i suwerenna, potężna i odważna dusza to najcenniejszy dar. To dar ducha. Pieczęć świadomości miała być darem, jednak została zamknięta w pudełku zapomnienia. Została ograniczona i stłumiona przez wiarę w bycie niegodnym, grzesznym i niezasługującym na zaufanie i miłość Boga. Z czasem zacząłeś wierzyć, że nie masz prawa do posiadania własnej duszy, świadomej, wyjątkowej i boskiej. To był bardzo mroczny czas. Wiem o tym tak samo jak ty. Ten piękny dar własnej świadomości został zamknięty i ukryty pod kluczem dawno temu. Nadszedł czas, żeby ponownie go otworzyć. Już czas, abyś odkrył własną świadomość w zupełnie nowy i ten prawdziwy sposób. Czas przypomnieć sobie ten dar od ducha. Dar własnej świadomości, której nie posiada nikt ani nic innego. Żadna siła nie ma jej w swoim władaniu prócz ciebie, mój drogi przyjacielu. To dar twojej własnej duszy.
Weź głęboki oddech i poczuj sercem tajemnicę tej pieczęci. Obejmij siebie troskliwie i z czułością, że tak wiele doświadczyłeś bólu w zapomnieniu. Jednak teraz jest ten moment, gdzie prawda stoi przed tobą i ujawnia swą moc i niewinność zarazem, abyś na powrót stał się wolny. Przyzwól więc, aby twój dar został tobie zwrócony, bo zawsze był zapisany w tobie i zawsze należał do ciebie. Twa dusza tak długo czekała na ten piękny moment objawienia całej prawdy o tym, kim jesteś naprawdę. Pozwól na ponowne otwarcie pieczęci świadomości. Przyzwól, aby dar Twojej duszy wyszedł z ukrycia i otwórz się na jego przyjęcie. Obejmij siebie i swoją duszę i kochaj siebie, uznaj i doceń. Uhonoruj ten piękny moment, błogosławiąc tą wzniosłą i wyjątkową chwilę. Potężna, odważna duszo. Czas otworzyć drugą pieczęć. Pieczęć świadomości. Odrzuć już wszystkie wątpliwości, rozczarowania czy rozterki. Otwórz pieczęć świadomości Twego odwiecznego daru, że narodziłeś się z miłości ducha i dano Ci dar świadomości duszy. Czy pragniesz go przyjąć? Czy będziesz chcieć stać się świadomym i zaakceptujesz siebie? Oddychaj sercem i stań się życiem na nowo. Wczuj się na chwilę w te słowa. Ja istnieję. Ja jestem. W tych słowach zawiera się całkowita łaska, absolutna prostota i doskonałość. Nie trzeba już więcej słów.
Nie myśl o niczym, tylko poczuj siebie i wróć do domu, do rdzenia prostoty. Ja istnieję. Jestem. Ja istnieję to czysta świadomość. Nie zawiera żadnej energii, sił czy agendy. To czysta świadomość siebie. Pobądź w tym uczuciu błogosławieństwa swego istnienia, a ja opowiem Ci bardzo starą historię. Może starszą, może najstarszą ze wszystkich. Wsłuchaj się sercem w to, co teraz usłyszysz. W dawnych szkołach tajemnych, a może nawet jeszcze przed nimi, byli uczniowie. Oddychając, wdychali oni energię siły życiowej w drewnianą lub kamienną figurkę. Podobnie jak duch tchnął życie w ciebie. I gdy to robili, a czynili to z całkowitym współczuciem, z całkowitą miłością i oddaniem, ta figurka ożywała. Wyobraź sobie, że ta figurka z drewnianymi czy też kamiennymi nogami ożywała. Dzięki stwórczej energii zaczynała się poruszać i mówić. Potem uczniowie jako stwórcy, którzy tchnęli życie w figurkę, obdarzyli ją całkowitą, bezwarunkową wolnością, w której nie było żadnej agendy. Była jedynie wolność, którą z miłością jej dano. Ta figurka nie była nikomu nic winna, nie musiała nikogo czcić.
ani kogokolwiek gloryfikować. Była po prostu wolna, bo nie istniały żadne zasady czy powinności, aby nakazywać jej wracać do tego, kto ją ożywił. Czy też tym bardziej żyć w lęku przed karą czy potępieniem za to, że może być właśnie całkowicie wolna. Była tak wolna, że ten, kto ją ożywił, dał jej wszystko, co sam posiadał. Została ona obdarzona tymi samymi możliwościami i zdolnościami, co ten, kto powołał ją do istnienia i tchnął w nią życie. Była żywą energią swojego Stwórcy. Tak było właśnie z duchem i tobą, drogi przyjacielu. Tak było i ze mną, i z nami. Duch tchnął w nas życie. Właściwie tchnął je sam w siebie, jednocześnie dając je tobie. I nie było nic poza miłością, łaską i oddaniem. Tylko wolność istnienia. Tylko pełnia. Całość i jedność emanująca życiem w życiu poprzez esencję życia. Więc poczuj moc swego istnienia. Ja istnieję. Jestem. Możesz zawsze zatrzymać się na chwilę i poczuć siebie i swoje istnienie. Poczuć swą duszę, świadomą, wyjątkową i potężną i przypomnieć sobie, kim jesteś naprawdę. To zależy tylko od ciebie. Do ciebie należy, żeby to odkryć. Zostałeś powołany do życia. Otrzymałeś bezwarunkowo wolność. Jednak teraz to do ciebie należy odkrycie znaczenia ja jestem. Ja jestem. Jestem.
Niech to się stanie Twoim spełnieniem i Cię poprowadzi w wolności jako miłość ducha działająca w Tobie. Nigdy nie byłeś sam. Nigdy. Byłeś i jesteś jedynie wolny i zawsze możesz wrócić do domu, do stanu jedności ze wszystkim, co jest w sobie. Nie istnieje nic, czego byś nie miał. Jesteś kompletny. Jesteś całością i pełnią. Jesteś wolny. Jesteś czystą świadomością Stwórcy. Jesteś. Poczuj na nowo swoje istnienie. Ja jestem. Istnieję. Liczy się tylko świadomość istnienia. Jesteś nim. Zawsze byłeś. Zawsze będziesz. Po wieczność. Dziękuję Tobie, że jesteś. Namaste. Do usłyszenia niebawem. Wdzięczność.